Cześć, z tej strony Prostak. Kolejny odcinek Prostackich Szachów. No i gramy standard, tylko teraz czarnymi. Ok, wchodzimy w czterech skoczków. Dawno nie graliśmy tego. I co zagrał przeciwnik? Wariant hiszpański, ok. Ok, i w Hiszpanii chyba trzeba teraz to na spokojnie do tego podejść. Taki spokojny wariancik jest hiszpański. Teraz kopiemy. Rozwiązujemy się. I pytanie, co teraz będziemy robić? Może zdublujemy pionki, jeśli się uda. On już gońca nie ma białego. Musiałby hetmanem chyba pobronić. Ok, dublujemy. No to jest miecz obosieczny w sumie. Ale okej. Może długą po prostu zrobimy. Okej, on zrobił długą. No ta dziura mi się nie podoba. Powiem szczerze. Okej, też zrobimy długą. On ma przynajmniej tutaj słabości. Mamy gońca. Mamy dobrą strukturę. Tylko teraz solidne szachy trzeba było pograć. Solidne szachy. Jest poblokowana. I tą stroną raczej nie powinien tutaj. Okej, tu podrywa pioneczka. Chociaż jeśli by tu otworzył, to jeszcze by tak nie było chyba źle. Aczkolwiek nie chcę mu rozdublować tych pionów. W sumie może warto zrobić coś takiego.
Otworzyłbym tego gońca, tylko czy warto? Czy warto? Właśnie, jaki tutaj byłby plan najlepszy? Cofnąć tego gońca? No kiepsko. Może tutaj. Włożyć jakoś środek. Okay, linia przy królu jest otwarta. To otworzyliśmy. Trzeba by było się wycofać. Teraz ten pioneczek jest stały, no i troszkę jest kiepsko. Chociaż on ma też odstałe pionki. Także coś za coś. No trzeba byłoby to jakoś zaatakować. Pytanie jak? Okej, spróbujmy coś takiego. Jakby przemanewrował gońca, żeby tu strzelał, ale tutaj znów trzeba tego hetmana. Ach.
They're playing with my mind.
No trzeba by było jakoś zaktywizować. Zobaczymy, czy coś się uda.
And I'll tell myself it's fine to
Okej, broni.
just to find somewhere.
Broni. Tylko białe pola teraz poleciały. Po białych polach no trochę kiepsko, wszystko jest zablokowane.
Thinking.
Teoretycznie można było chyba coś takiego próbować robić. No i chyba spróbujemy to zrobić, no bo nie mam pomysłu. Trochę jest ryzyko, ale no to jakiś to jest pomysł. On też ma jakieś tutaj pomysły. Okej, ale kontynuujemy mój. Który się martwi o to, ale nie, nie jest broniony.
Started.
W teorii.
Get me out of now.
Można przetransportować nawet tego gońca tutaj.
Get me out of broken hearts and fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no.
Okej, to jest dobry ruch. Ale mam jeszcze ten. Czy te poświęcenie gońca będzie ok? Zasłania się po prostu hetmanem.
I on coś kombinuje. Ok, chcę otwierać tę pozycję. Muszę coś szybko wykombinować.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house.
Czy przepchanie by coś tu dawało?
Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling.
Jeszcze raz.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch.
To, to, to.
And my muscles so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Looking for that whip, yeah, what you call that?
To. To.
And I've always been ahead like an F came in the game like, whoa.
To. Sorry.
Turn up. Got a couple chains on me cause I like gold.
To.
They told me I'm the best and I told them I know.
To. To.
Cause when I'm in your town, every ticket I sold.
To.
Yo, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts. Lot of haters. Tell me where they at, though.
Nic tu nie widzę.
I'm the new pop, all I do is rap, though.
To jest najgorsze.
Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Tu trzeba by było przesunąć tu i tu, ale to jest...
Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream.
Już tutaj wieża wejdzie.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Kurczę.
I'm going mainstream.
Nie podoba mi się to.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
Ewentualnie inaczej tu, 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 ale to jest tak późne, że nie zdążę wszystko tutaj wybić.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man. Facts, bro. Facts. Lot of haters. Tell me where they at. Where they at? I'm the new pop. All I do is rap.
No trzeba coś wymyślić, bo jest bardzo kiepsko.
Everybody wanna do the same thing.
Jeszcze jak ten skoczek się aktywuje, to będzie bardzo duża lipa.
That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Okej, bo no, król musi iść, bo później dostanie po prostu szacha.
Flow like I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Okay. No albo trzeba to bronić jakoś.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these
Jeśli to zbije, to ja mam to. Czy on może... Aha, okej, ma jeszcze to. To nic to nie da. Trzeba w ten sposób to bronić. No słaba to jest ta obrona, ale no jakaś musi być tego pioneczka.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Tak, tak myślałem. Schowanie króla to był priorytet. Okej. Tu chcę zdwoić po prostu wieżę, ale...
Staying up when I go out, you gotta know yours.
No jest ciężka sytuacja.
But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do
Nie no, trzeba się jakoś wycofać. To jest też kiepska ta obrona. Już mi się to nie podoba całkiem.
I never love the feeling?
No właśnie, jest już teraz zdwojonko.
Love the way you always, always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch, love the feeling? Why do I, baby, why do
Król w rogu siedzi. No źle to wygląda.
I love the touch but never love the feeling?
Jeszcze czasu nie ma.
Źle to wygląda. Bardzo źle to wygląda. No, trzeba jakoś to powymieniać, nie mam pojęcia. Jest dużo mniej czasu i to mnie bardzo martwi. Trzeba szybko grać. Dać szansę zrobić błąd przeciwnikowi. Biała, biała, biała. Nie, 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 nie. Och. <laughs> 10 poważnie. Absurd. No skończył się pomysł, no niestety. No.
No, wszystko ok, ale co potem? Trzeba to lać. Okej. No. Kurczę. Ajajajajaj, nie widziałem związania. O kurde. Ależ to absurd. Ależ absurd. Ojej, ojej. No i to już bez planu trochę. To było już bicie? Serio? Nie. Było jednak bicie, przechodziło. Kurde, ja to liczyłem, że to nie przechodziło. Takim cudem to przechodziło. A czemu on tego nie odbija? Hej, nie, no to takie to nie, to ja coś innego widziałem. No dajmy analizę. Że on to... A, no przecież to jest związane, a że ze mnie jest głupek.
Through me, hypnotized,
Nie, no to ja już jestem taki głupi.
breathing in.
Znowu, to przecież...
Hold tight,
Znaczy nawet to teraz przechodzi? Nie, no przecież już nie ma związania.
dripping lights, paint the skies, all
Serio?
dripping lights.
Tu nawet to przechodzi. No nie, no to jest...
Only you.
Nie, nie, tutaj to już... Serio, jeszcze raz, bo coś tu mi nie pasuje. To, to, to. Mat w dwóch? Jakim cudem? To? I co? Bicie? Nie, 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 co? Hetman bije C3? A, tutaj!
Nie no to... Ojej! Ale ze mnie jest ślepak. No nie, no. Tylko ja umiem wygrane gry przegrywać. Ale szaps, non stop ten patent wchodzi, a ja nie, po co? Nie wychodzi, poddaję się. Nie, no to jest absurd. To już na to... No znów, no ciągle to wchodzi, no ciągle, no i... A tym razem w jaki sposób to wchodziło? Bicie. Czemu to nie jest odbite? Serio? Nie, no aż włączę analizę, bo ja... Bicie, bicie. Jaki jest najlepszy ruch? B3? Coś takiego? Wieża C1. Wieża bije A3 z szachem. Hetman A4. No. Nie, no to jest po prostu absurd. To, co ja gram w końcówkach i w grze środkowej, to... Dobra, tak czy siak, dzięki, że patrzyliście na to. Do następnego.